Mam taką swoją zasadę, że nie zaproszę do czegoś, w czym sama nie byłam i przez co sama nie przeszłam. I nie zaproszę też do czegoś, co nie wiązało się dla mnie z nabraniem umiejętności, narzędzi, wiedzy, a później najlepiej certyfikatu w tej kwestii. Więc mój warsztat o ranie ojcowskiej, jaki nadchodzi wielkimi krokami, we wtorek, 17 czerwca o godzinie 17. Tam jest masa bardzo przydatnej wiedzy, jakiej ja sama dla siebie potrzebowałam i jaka niesamowicie przydaje się moim klientkom na moich procesach. To będzie bardzo piękny rodzaj dyskursu, w którym omówię, jakie są typy ojców i jakie są rodzaje ojców w tej podgrupie tak zwanej pozabezpiecznej, jeśli chodzi o styl wychowania i tego, jak budowane są relacje pomiędzy ojcem a córką. Zahacza o bardzo ważne kwestie, takie jak taka relacja kształtuje później wybór relacji, w jakie wchodzimy głęboko, a od jakich się odsuwamy. Zahaczę też o kwestię seksualności, bo ona jest niezwykle istotna. Dla mnie jest to przecież mój główny filar działań i pomiędzy ojcem i córką tak pojawia się napięcie seksualne. Gdy dziewczynka zaczyna dorastać, ona zaczyna emanować czymś, z czym ten mężczyzna, jej ojciec, miał styczność w swoim życiu i pięknie, jeśli dalej ją ma i potrafi ją celebrować w swojej córce, dzięki czemu ona wzrasta jako kobieta z poczuciem mogę iść w świat, z poczuciem bezpieczeństwa. Ale staje się to niebezpieczne, bądź może tak bardziej po ludzku, zwyczajnie ograniczające i na długą metę szkodliwe. Jeśli ojciec nie ma już z tym kontaktu i później taka córka triggeruje w nim to, do czego on już nie ma dostępu, bądź ma bardzo ograniczony. I nie chodzi o to, że chodzi o jakiś kontakt z kobietami czy z seksualnością innych osób. Chodzi o jego własny kontakt z nim samym. Ta dorastająca córka pokazuje mu coś takiego. I tu nie jest niczyja wina i po żadnej stronie. Małe córeczki też czasami w jakiś sposób prowokują tatę, mówiąc na przykład ty będziesz moim mężem, albo mama to pójdzie mieszkać gdzieś indziej, a my będziemy tylko razem. Małe dziewczynki to robią. To jest bardzo ważne, żeby tata wtedy był adekwatnie dostrojony do jej poziomu wieku i zarazem rysował granice. A bardzo wiele z nas nie dostało takiego taty. Bardzo wiele z nas nie miało akurat takiego modelu. Ale możemy go zrobić dla siebie wewnętrznie. I możemy zacząć czerpać z tego, co miałyśmy od taty, jako potencjał, którego on nie zrealizował, ale który mamy od niego. I ten warsztat jest o tym. I będzie tam piękny proces hipnotyczny, w który zaproszę, ażeby połączyć się bliżej właśnie z tym potencjałem. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia.